Projekt Aktywny Powrót był realizowany przez Powiat Świdnicki oraz Powiatowy Urząd Pracy w Świdnicy w ramach promocji integracji społecznej. Za nami konferencja podsumowująca projekt.
Duży projekt o wartości ponad dwa miliony siedemset tysięcy złotych, realizowany od dwa tysiące dwunastego roku, głównie w latach dwa tysiące trzynastym czternastym, a kończony w roku dwa tysiące piętnastym. Projekt skierowany głównie do osób w wieku plus pięćdziesiąt, czyli tej grupy bezrobotnych, której jest najtrudniej sensownie pomóc. Zakładaliśmy skuteczność zatrudnieniową, czyli ile osób zostanie po, e, e, tym programie u pracodawcy na poziomie czterdziestu procent. Udało się osiągnąć prawie sześćdziesiąt procent, więc, e, są to naprawdę wyniki zadowalające.
Głównym założeniem realizowanego projektu było zwiększenie poziomu integracji społeczno-zawodowej trzystu dziewiętnastu osób zagrożonych wykluczeniem społecznym z powodu bezrobocia na terenie powiatu świdnickiego.
Ten rok to piąty rok naszej działalności. Jeszcze niedawno korzystaliśmy z Urzędu Pracy, ze środków Urzędu Pracy, żeby utworzyć naszą firmę. W zeszłym roku uczestniczyliśmy w programie Aktywny Powrót. Zgłosiliśmy akces zatrudnienia pięciu osób na e, prace interwencyjne, na stworzenie stażu dla tych osób. Udało się zatrudnić cztery osoby, które przepracowały ten, ten cały czas. Jesteśmy zadowoleni z tego programu i myślę, że będziemy dalej korzystać z niego.
Jestem po pięćdziesiątce. W zeszłym roku dowiedziałem się, że jest realizowany projekt Aktywny Powrót do Pracy i skorzystałem z tego, wypełniając wniosek, zostałem zakwalifikowany i dostałem się na staż do Spółdzielni Socjalnej Raz, dwa, trzy w Żarowie, gdzie odbyłem tam sześciomiesięczny staż pracy. Po odbyciu tego stażu zostałem zatrudniony w firmie Raz, dwa, trzy. Pani prezes Lucyna Skorupska, która jest prezesem tej firmy, zaproponowała mi pozostanie w tym, w tym zakładzie pracy. Jestem z tego bardzo zadowolony.
Aktywny Powrót adresowany był do trzystu dziewiętnastu osób bezrobotnych, bez prawa do zasiłku, zarejestrowanych w Powiatowym Urzędzie Pracy w Świdnicy, w tym w szczególności do osób w wieku pięćdziesiąt do sześćdziesięciu czterech lata oraz długotrwale bezrobotnych, jak i do osób posiadających specyficzne kwalifikacje zawodowe, na które co najmniej od roku brakuje ofert pracy. Jak pokazało życie, bezrobocie konkretnych osób przyjętych do udziału w projekcie mogło sięgać nawet kilkunastu lat.
Moja firma wzięła udział w aktywnym powrocie w zeszłym roku, w dwa tysiące czternastym, zatrudniając na warunkach, które były dostępne dla osób pięćdziesiąt plus, stażystkę, która pomaga mi w pracach biurowych. Jest to pani, która przez wiele lat, kilkanaście lat nie mogła znaleźć pracy.
E, Poznałyśmy się w luźnych okolicznościach. Powiedziała o tym, że nie może nigdzie znaleźć pracy. Stwierdziłam, że należy takim osobom e, dać szansę, ponieważ kiedyś my też będziemy mieć pięćdziesiąt plus e, i pewnie będziemy szczęśliwi, jeżeli ktoś pozwoli nam e, na nowo wrócić do aktywności zawodowej.
Osiągnięte przez Powiatowy Urząd Pracy w Świdnicy wskaźniki są imponujące. Ostatecznie osiągnięto bowiem efektywność zatrudnieniową na poziomie aż sześćdziesięciu procent, a większość uczestników projektu rozwinęła dotychczasowe i zdobyła nowe zdolności i umiejętności społeczne. A jak od tak zwanej kuchni wyglądała realizacja projektu Aktywny Powrót w dwóch firmach biorących w nim udział? Powiatowy Urząd Pracy w Świdnicy od września dwa tysiące dwunastego roku do marca roku dwa tysiące piętnastego realizuje projekt pod nazwą Aktywny Powrót, współfinansowany ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego. Celem projektu jest zwiększenie integracji społeczno-zawodowej osób zagrożonych wykluczeniem społecznym z powodu bezrobocia. Na realizację projektu pozyskano środki w wysokości ponad dwóch milionów siedmiuset tysięcy złotych.
W ramach projektu trzysta siedemdziesiąt osiem osób bezrobotnych otrzymało bezpośrednie, indywidualne i kompleksowe wsparcie w formie działań aktywizacyjnych takich jak poradnictwo zawodowe, pośrednictwo pracy, poradnictwo psychologiczne oraz sześciomiesięczne staże. Większość uczestników projektu to osoby po pięćdziesiątym roku życia. Wiele z tych osób nie wierzyło, że po latach pracy w konkretnych zawodach są w stanie zmienić kwalifikacje i podjąć pracę w nowym zawodzie. A jednak przezwyciężyli oni strach i obawy, zdobyli nowe doświadczenia oraz powrócili do życia zawodowego.
Zrealizowanie projektu nie byłoby możliwe, gdyby nie partnerzy, którymi są lokalni pracodawcy. Jedną z firm, która wzięła udział w programie, jest Śnieżka Invest spółka z o o ze Świebodzic.
Kilkunastu lat właściwie współpracujemy już z Urzędem Pracy w zakresie różnych form wspierania aktywizacji bezrobotnych. W związku z tym, jak się pojawił program Aktywny Powrót, kierowany przede wszystkim do osób, które są zagrożone wykluczeniem społecznym, postanowiliśmy złożyć wniosek. Złożyliśmy wniosek na dwadzieścia stanowisk operatora urządzeń do produkcji wyrobów cukierniczych, czyli na stanowisko typowo produkcyjne i na jedną osobę do laboratorium. Niestety specyfika naszej pracy, czyli praca w systemie trzyzmianowym, uniemożliwiła jakby zaspokojenie pełnego wniosku. W związku z tym w finale osiem osób przyjęliśmy na staż, z czego po mm, zakończeniu stażu zatrudniliśmy pięć osób. Wiadomo, czynnik ludzki, najbardziej zmienny, w związku z tym trzy osoby z różnych przyczyn nie kontynuowały współpracy z nami.
Wszyscy uczestnicy zakończyli udział w projekcie, a część z nich nadal pozostaje w zatrudnieniu.
Pracuję jako operator urządzeń produkcji wyrobów cukierniczych. Zanim trafiłam na staż, byłam długotrwale bezrobotna. Około półtora roku szukałam pracy.
No, w związku z moim zawodem jako włókniarz szukałam pracy na produkcji, gdyż tam się najlepiej czuję. No i kiedy trafiłam do Śnieżki na staż, bałam się, że nie podołam pracy, <laughs> jaka mnie tutaj czeka. Ale wszystko było w porządku, zdobyłam nowe umiejętności. No i po zakończeniu pracy dostałam propozycję, po zakończeniu stażu, przepraszam, dostałam propozycję pracy, no i pracuję do dziś.
No, marzyłam o tym, żeby dostać pracę w swoim wyuczonym zawodzie. Moim zawodem jest technolog żywności. Zdobyłam wyższe wykształcenie, magister inżynier technolog żywności i no, jest utrudnione zdobycie doświadczenia na dzisiejszym rynku pracy, ale dzięki właśnie aktywnemu powrotowi udało mi się dostać staż tutaj w zakładzie w Śnieżce i, no i pracuję do dnia dzisiejszego. Po odbyciu stażu, po zdobyciu nowych umiejętności zawodowych, doświadczenia, tutaj zostałam, pracuję, jestem zadowolona.
Na przeprowadzenie projektu Aktywny Powrót pozyskano środki w wysokości ponad dwóch milionów siedmiuset tysięcy złotych. W trakcie realizacji projektu nie obyło się jednak bez problemów.
Na trzystu siedemdziesięciu ośmiu uczestników projektu zmuszeni byliśmy odwołać trzydzieści trzy osoby, między innymi z powodu nieusprawiedliwionych nieobecności lub z innych przyczyn leżących po stronie stażystów. Taka sytuacja miała miejsce między innymi w firmie Nifco Poland Spółka z o o w Świdnicy.
Wspomniane Nifco Poland Spółka z o o to działająca globalnie japońska firma formowania wtryskowego tworzyw sztucznych.
Do wzięcia udziału w projekcie skłoniło nas chęć znalezienia pracowników, którzy chcieliby z nami związać się na dłużej oraz poszukiwanie po prostu pracowników, którzy będą dobrze. Złożyliśmy wniosek na dwudziestu stażystów, natomiast udało nam się znaleźć jedenaście osób, z czego niestety jedna osoba musiała zrezygnować z racji tego, że była pod wpływem alkoholu. Realizacja stażu przebiegała bardzo dobrze. Byliśmy i jesteśmy nadal zadowoleni z tych pracowników, ponieważ zatrudniliśmy dziewięć osób z dziesięciu, z czego pięć osób od razu na dłuższe umowy.
Wszyscy uczestnicy zakończyli udział w projekcie, a część z nich nadal pozostaje w zatrudnieniu. Kilku z nich zapytaliśmy, co dał im udział w realizowanym przez Powiatowy Urząd Pracy projekcie.
Zostałam wezwana na rozmowę. Po tej rozmowie zaproszono mnie do Nifco Poland na rozmowę kwalifikacyjną. Przebyłam tą rozmowę kwalifikacyjną, o czym zostałam zatrudniona na sześć miesięcy na okres stażu.
Staż odbyłam sześciomiesięczny. Nauczyłam się dużo nowych rzeczy, w których kiedyś pracowałam też na różnych stanowiskach i po prostu po tym wszystkim zostałam przyjęta na rok czasu przez Nifco Poland.
Od urzędnika pracy, Urzędu Pracy w Świdnicy dostałam zawiadomienie, że jest realizowany program Aktywny Powrót do Pracy. Tak jak ja jestem po pięćdziesiątce i uznałam, że to może być dla mnie szansa, ponieważ dużo osób właśnie potrzebowali do zakładu Nifco. Złożyłam taką właśnie taką propozycję, że chciałabym właśnie pracować w tym zakładzie, a że miałam kontakt już z motoryzacją, dużo części tutaj właśnie montujemy do aut i postanowiłam złożyć właśnie propozycję, że jestem gotowa na taką pracę. Po jakimś czasie dostałam zawiadomienie z Nifco na rozmowę i przybyłam tutaj. Kwalifikacyjną rozmowę przeszłam pomyślnie i cieszę się, że jestem tutaj i pracuję. I jest naprawdę miło, sympatycznie, nadzór jest ok, <laughs> bo w innych zakładach różnie bywało.
Na koniec dwa tysiące czternastego roku aż sześćdziesiąt procent uczestników zostało zatrudnionych po zakończeniu udziału w projekcie. Obecnie Urząd Pracy koncentruje się na pomocy w znalezieniu pracy byłym uczestnikom projektu, którzy nie podjęli jeszcze stałego zatrudnienia.